Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z odbijania. Jak ktoś śledzi filmy, ten wie, że to jest mój ulubiony tryb. Tak, oczywiście czasami coś się dzieje z internetem i uwaga. Dzisiaj się dowiedziałem, że część mojej ulicy ma problem z internetem właśnie. A kumpel, który mieszka koło mnie, na tej samej ulicy co ja, ma właśnie ten sam problem.
Now do the flashbang dance.
Także nie wiem, coś jest na rzeczy tutaj. Coś się dzieje. To właśnie ma problem w CS-ie. Także no niestety... No dobra, bo odbijam. Nie wiem, co tutaj jest grane. Oj. No nie mówcie, że ja tam tego nie trafiłem. 1-1. Najgorsze są to właśnie dwie rundy w tym odbijaniu, bo to są pistolety. Tymi pistoletami ja nie zawsze mam szczęście. Zresztą nie wiem, co nie robią. Teraz, no dobra, teraz mogę dokończyć. Nie wiem, co się dzieje w ogóle, czy coś ogólnie w moim mieście się dzieje, czy co? Nie potrafię tego wyjaśnić. Tak jak w ostatnim odcinku sprawdzałem podczas skrzydłowego, czy wszystko jest w porządku. Wszystko było na routerze ok. Sprawdzałem przed wejściem do CS-a, też było wszystko ok, ale coś tu jest nie tak, słuchajcie, no nie wiem, nie mam pojęcia, co się dzieje. Ale dziwne, że niby cała ulica ma jakiś problem właśnie tutaj. Podejrzane nawet. Mi nic nie zostawili. <laughs> Nie fajnie. Kurde, co niektórzy to by mogli się nauczyć rzucać granatami. Dobra, mamy pierwszego killa. W końcu.
Now do the flashbang dance.
Szkoda tylko, że dalej jestem bez MVP. No, mamy bota w przeciwnej drużynie. Aha, dobra. Czy tam wszyscy używają snajperek? No oprócz tego bota, bo bot to wiadomo, co to jest. Powiem tak, bo nie wiem, jakie będą tutaj komentarze pod tym filmem. Zrestartuj routera lepiej i tak dalej, i tak dalej. Restartowanie routera nic nie pomogło. A coś może być, że albo coś, nie wiem, siecią, albo nie wiem, nie mam pojęcia, co może być. Co to może być nie tak. Mam nadzieję, że nic mi tutaj nie przeskoczy. No właśnie, już widać, że przeskoczy. Dobra, nie, tutaj nie ma sensu, by wchodzić przez te tunele, bo oni mają tam lepsze pozycje. Szczerze wolałbym nawet grać po stronie Tero. Przez chwilę myślałem, czy nie przenieszę po stronę Tero, ale wolę tego nie robić z tego względu, tylko i wyłącznie z tego względu, że będzie mnie to kosztowało jednego killa mniej, a tego nie chcę. Pięknie. Mamy czwartą rundę. W tym momencie połowa meczu za nami. Pierwsze MVP. Super. Szkoda, że tutaj nie można podnieść broni, które się podniosą, tak jak to jest na skrzydłowym, tak jak to jest na turniejach. Mogliby to zrobić właściwie, nie? Denerwuje mnie ten To zostaliśmy wyjaśnieni szybko.
Mam nadzieję, że to jest ostatni taki materiał, gdzie ten internet tak źle działa. Nie wiem, dla mnie coś musi być na rzeczy. Coś muszą, nie wiem, robić albo coś, bo to jest niemożliwe, żeby cała ulica tak miała praktycznie. A mojego kumpla w bloku wszyscy sąsiedzi właśnie też narzekają, także to też jest takie, wiecie, dziwne. Ale dobra, już mniejsza z tym. Trzeba się skupić już na tym meczu. Dobra, jeden widzę, że jest gdzieś... Aha. O, proszę. Moje punkty, dziękuję bardzo. <laughs> Właściwie gramy po tej gorszej stronie teraz, bo to jest CT. Lepiej zdecydowanie byłoby po stronie Tero. Łatwiej na pewno. 32 tylko dostał, nie. I ładnie, siódma runda. Mhm, na pewno. Nie, nawet już strzelam. <laughs> Dobra, mamy 2 na 2. 2 na 1. 8. 8-5 dla nas. Piękne zakończenie. Ale ze względu na to, że było trochę mało killi w pierwszym meczu, przez to, że tak trochę tepowało, to postanowiłem, że jeszcze zrobię ten drugi. Dobra, jakiś kill musi być <laughs> ode mnie. Gdzie ty, bocie, chodzisz? Dobra, poradził sobie.
Trochę wycofałem się. Niepotrzebnie właściwie. No ale jak swoja postać, nie chcę botowi robić, dawać kille za darmo. Ciekawe, jak sobie poradzi teraz. <laughs> No jest 1 na 1. <laughs> No, nieźle. No ale właściwie to ważne, że mamy tą kolejną rundę. Żebyś wiedział, że pieprzone lagi, żebyś wiedział. Ej, nie, to jest niemożliwe, jak on gra, nie. Nie, mówię tak dlatego, że kurde... Drugi mecz będzie mało killi, to normalnie się zdenerwuję przez internet. Oj, oj, oj. Jestem sam na trzech. Typowy clutcher kick, co nie? Oj, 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 oj. To nie tak miało wyglądać. Takich ludzi to ja nie toleruję. Czekają prawie że do samego końca. Może akurat będzie dobrze. Ja nie wiem, jak oni to grają. Nie mam pojęcia. Nagrodę dostaliśmy bota. O, dobra. Dołączył kolejny. <laughs> Szybko poszło. 1 na 4. Czy wy to widzicie do jasnej cholery? Ja w ogóle nie mogę im trafić w głowę. Tylko 27. 27 w jednym, 34 w jednym, jeden hit. Cały czas jeden hit. No, gdzie te pociski lecą? Postanowił sobie dołączyć do Tela. Kto? Aha. No, zlagowało mi do 59 2. Nie wiem, czy to widzieliście takie. No, 95 pingu. To wcześniej chyba było 100 ponad. To przeszkadza to. Strasznie.
No czemu? To jest właśnie to, jak nikt nie patrzy pleców, nie wiem. Tylko wszyscy skupnie, może wszyscy byli skupieni na jej pozycji, to jest to najgorsze. Mają całe 0 killi. To nawet do odbijania nie jest podobne. Żadnej gry nie ma. Nie, skąd? Przecież <clears throat> nawet broni mi nie było widać. No to chyba historyczna chwila, bo to jest trzecie odbijanie, jakie nagrywam na jeden odcinek. Tak chyba jeszcze nie było na kanale u mnie. No, gdzie ja idę? <laughs> Nieważne, nie widzieliście tego. Zaraz mnie trafi szlak. Pierdzielę tego bota. Te boty chodzą gdzie chcą, naprawdę. Zero inteligencji mają dodane. Bezsensowne. Dobra, pierwszy jest. Drugi. Zabrakło mi kul. Już chciałem, tak wiecie, jak to zrobić na szybko. Kurde, no. Może się uda? <laughs> Ajajaj. Już, ale udało się zdobyć punkt. Ostatnią kulą. Dobra, to chyba będzie tylko jedno normalne odbijanie z tego, co mi się wydaje. Ale wiecie, to 3 razy sztuka w końcu chyba. Oby tak było.
Mają szansę. 3 na 1, pięknie. Tak, kto mi strzelał? Okej, dobra. Mamy 4-2. Ładnie idzie. Czy ktoś się tutaj pokaże? Kurde, czemu mi się to myli? To mi się... Nie wiem, nie dość, że ta mapa to nie jest jedna z moich ulubionych, a wręcz przeciwnie, to jeszcze właśnie dostaję heady z o 1 centymetr ode mnie.
Behind you, behind you, behind you.
<sighs> Ta mapa mi nie przepada, ale cały czas mamy szansę, że ten mecz będzie po naszej stronie. Jak może tak dać się złapać? Dobre pytanie, prawda? Dobra, nie, serio, trzeba się... No ładnie strzelił. Nie wiem, czy gdyby nie defował, by tego nie rozprawił.
Oh, what am I doing?
Może. Mamy do wyeliminowania tylko 3 typków. Już dwóch. Nigdy bym się nie spodziewał czegoś takiego. Nigdy. Który to był kill? Szósty. Ale co z tego, skoro ma już 13. No nie wierzę, oni nas robią jak chcą, nie wiem. To jest mapa jeszcze CT. Stoło dwóch. Tym razem to ja ugrywam <laughs> rundę. Ale chyba MVP nie będzie moje. A jednak nie. Jednak nie. Dobra, na flashu dostał. Dwóch. Dwóch. Zabiłem. MVP moje. Co z tego, że pierwsze ważne, że jest. Problem jest taki, że nie wiedzą, że ja tu jestem. A przynajmniej jeden wiedział. Do 3 razy sztuka, jak widzicie. Do 3 razy sztuka. Także zostawiacie w górę komentarze, subskrypcję, oczywiście kto jest nowy. Widzimy się w różnych kolejnych materiałach. 9 killi do 3 razy sztukę, tak jak widzicie. W końcu się udał fajniejszy mecz, także siemka. Do następnego.